Dzisiaj zaliczyłeś bardzo dobre wejście i drużyna dzięki głównie twojej asyście odniosła zwycięstwo. Jak się czujesz?
Dobrze, w porządku. Jeżeli wchodziłem na to boisko i biegłem tym lewym skrzydłem, wiedziałem, że jeżeli zagram Maciejowi piłkę dokładną, on to wykorzysta.
Dzisiaj to zwycięstwo trochę na otarcie łez. Jaka była atmosfera w zespole przed tym spotkaniem?
Atmosfera w zespole była bardzo słaba. Myślę, że to spotkanie da trochę pozytywizmu do zespołu i za rok w trzeciej lidze będzie lepiej.
Właśnie, gdzie widzisz się w przyszłym sezonie za rok? Chcesz grać tutaj w Motorze, czy będziesz szukał sobie miejsca gdzieś w wyższej lidze?
Chciałbym grać jak najwyżej się da, ale myślę, że zostanie w Motorze będzie nie tyle krokiem w tył, ale właśnie do przodu.
Okej, dzięki bardzo.